Czy Kreta inspiruje? Czy pomaga znaleźć spełnienie dla talentów? Czy dzięki niej się rozwijamy? Dziś o polskich artystach związanych z Kretą. Kiedy zamieszkałam na Krecie, wiele w moim życiu się zmieniło. Zawsze pracowałam twórczo, ale tutaj pojawiły się nowe pomysły, idee i nowe działania. Zrozumiałam, że to Kreta, bo Kreta to niezwykle inspirujące miejsce. Wkrótce dowiedziałam się, że nie tylko ja znalazłam dla siebie nowe życie i nowe kierunki dla kreatywności. Wiele osób, podobnie jak ja, odkryło tu swoje talenty i znalazło spełnienie. Poznajcie tutejsze artystki, posłuchajcie ich opowieści, a może zechcecie dodać do swoich kolekcji którąś z ich prac.
Każdy, kto kocha Chanię, jej wąskie, kręte uliczki, zna pracę Renaty. Jej subtelne, eleganckie akwarele oddają niezwykłość miasta. Renata w Polsce pracuje jako konserwator zabytków. Tu na Krecie zrzuca z siebie sztywny uniform twórczej rzemieślniczki i oddaje się zwiewnej kreatywności. A dlaczego akurat Kreta?
Kreta jest dla mnie takim miejscem, z którego czerpię siłę. I bardzo często zdarzało mi się właśnie w trudnych sytuacjach mojego życia tutaj przyjeżdżać i łapać właśnie słońce, pozytywną energię, spokój, ciszę. Więc jest to takie moje małe miejsce na ziemi, do którego zawsze będę wracać.
Większość prac Renaty przedstawia tajemnicze zakątki Chanii, kręte uliczki, okwiecone schodki czy pełen życia port.
I te urokliwe uliczki pełne kwiatów, kamieniczki, architektura. To jest coś, co po prostu uwielbiam w Chanii. Maluję właśnie głównie Kretę i głównie właśnie Chanię, ponieważ kiedy miałam taki bardzo trudny okres w swoim życiu, wydawało mi się, że nie potrafię malować.
A ja właśnie tutaj zaczęłam malować i to jest właśnie taka chyba autoterapia, ponieważ paradoks, ponieważ mam trudny okres w swoim życiu, a maluję bardzo pozytywnie, wydobywam z siebie tą pozytywną energię, którą chyba gdzieś tam w środku mam. I to dodaje mi sił. I wiem, że można.
Historia Chanii jest pełna burz. Wojny, zabory, zniszczenia i przebudowania, różne wpływy, różne kultury. To wszystko stworzyło dzisiejszą Chanię. Jedno z najpiękniejszych i, jak się okazuje, najbardziej wspierających miast na świecie.
I myślę, że właśnie to malowanie Krety, Chanii, gdzie jest pełno kwiatów, słońca, życzliwość ludzi, to chyba jest takim moim wsparciem, że przez wiele trudnych sytuacji, chwil możemy przejść.
A dlaczego warto mieć w swojej kolekcji pracę Renaty?
Zawsze chciałam przekazywać pozytywną energię, uśmiech. Uważam, że jestem otwarta i pozytywnie nastawiona do ludzi, więc tą cząstkę chciałabym przekazać innym. I jest mi tak bardzo miło, kiedy właśnie ludzie, którzy przychodzą na wystawę, mówią: jejku, jaka pozytywna energia. I myślę, że ważne jest to, żeby nie skupiać się na tym, co jest trudne, że świat jest zły, jak to większość ludzi interpretuje, tylko żeby się właśnie skupić na tym, że są kwiaty, że są kolory, że można się uśmiechnąć, popatrzeć na piękne, błękitne niebo. Myślę, że właśnie przyszedł taki moment, żeby mieć cząstkę życia dla siebie.
Pracę Renaty znajdziecie w Chanii w galerii Margaritas i na Facebooku. Linki w opisie. Lucyna Kukosz. Lucyna jest na Krecie od lat. Założyła tu rodzinę i mieszka w urokliwej wioseczce niedaleko Chanii. Zna wyspę jak własną kieszeń, a wyspa zna Lucynę, obdarowując ją hojnie i oddając jej całą siebie. Nawet jeśli czasem się naburmuszą na siebie, to jednak kumpele od lat, które zawsze będą się wspierać.
Kreta jest bardzo wyrazistym krajem, takim mocnym krajem, który ma dużo takich właśnie jak to powiedzieć, dużo światła i dużo ciemności, dużo takich mocnych emocji, dużo pozytywnych rzeczy i negatywnych też. Już nie ma co ukrywać.
Prace Lucyny są bardzo wyraziste. Intensywne kolory, zdecydowane kształty i dużo przekazów.
Oddaję to, co sama czuję, więc ktoś patrząc na to, jeżeli to odbiera jako coś mocnego albo wpływa na niego w jakiś sposób, czy wzbudza w nim jakieś emocje mocniejsze, to znaczy, że do niego też przemawia. Do niego przemówiło to samo, co do mnie przemówiło, kiedy to tworzyłam. Więc jedną rzeczą jest to, że cieszę się, że to jest widoczne, to co chcę zrobić i to, co chcę pokazać, to, co mam w sobie. A drugą rzeczą, wielkim sukcesem jest dla mnie to, że druga osoba to w ten sposób odbiera, że nie jest to dla niej obojętne, że jest to dla niej takie wyraziste i że wzbudza w niej jakieś emocje. Czy to jest wzruszenie, czy zachwyt, czy czasem smutek też, cokolwiek. To jest bardzo ważne, czyli jest jakieś połączenie. No, i między nami, i połączenie z tym, na co patrzy. No.
Lucyna interesuje się rozwojem osobistym, stąd w jej pracach wiele duchowości. Są tu też wpływy nie tylko kreteńskie, ale i pochodzące z innych kultur. Dzięki czemu jej obrazy mają głębię, niejednoznaczność.
Wraz z rozwojem osobistym, z moim rozwojem, z moim odkrywaniem siebie i z większym zainteresowaniem patrzę też właśnie na inne kultury, które mają ogromną mądrość i bardzo ją doceniam, bo płynie z nich bardzo wiele odpowiedzi dla nas jako ludzi. I nie mówiąc o żadnej religii, już nawet nie chcę w ogóle tego łączyć z jakąkolwiek religią, tylko jeżeli chodzi o to, jak na przykład, no idź Reksiu, bo już mnie trochę rozpraszasz. <laughs> Ta mądrość właśnie, no cześć, cześć, <laughs> która płynie z tej kultury i zresztą z każdej kultury, bo z każdej kultury czegoś można się nauczyć, ale ta hinduska kultura ma chyba bardzo, bardzo dużo mądrości do przekazania drugiemu człowiekowi. Jesteśmy jakąś taką, przynajmniej ja tak czuję, wielką niewiadomą nieraz.
I jest bardzo dużo do odkrycia, bardzo dużo rzeczy, o których nie miałam świadomości, że mam w sobie. I to mi pomaga. I tak ze wszystkich stron staram się uczyć i patrzeć, czego mogę więcej się dowiedzieć i co więcej mogę odkryć. Bo to odkrywanie właśnie jest tym procesem tworzenia, najpierw procesem uświadamiania sobie swojego bytu, swojego istnienia, wszystkich czynników, które mają wpływ na to, kim jesteśmy, jak myślimy, w jaki sposób, jak postępujemy, nasze uczucia. To wszystko jest taką jedną całością i to wszystko ma wpływ na to, co robię, na moje malowanie.
Poznając świat, tworzysz go. To piękna idea.
Czasem mam jakąś koncepcję, co chcę zrobić, ale często staję i mówię, zaczynam, ale nie wiem, co chcę zrobić. Nie na siłę, nie z kontrolą, żeby coś tam koniecznie namalować, tylko tak opróżnić jakby umysł i poddać się temu, co się robi i tak tylko poczuć sobie, tak z lekkością postarać się coś robić i naprawdę wtedy wychodzą dziwne rzeczy. Takie nieprzewidywalne i bardzo ciekawe. I później najczęściej jakiś opis dodaję do tego obrazu, w którym chcę opisać przynajmniej parę słów, czym akurat ten konkretny obraz jest dla mnie i z jaką intencją go oddaję komuś, kto chce to obejrzeć.
Lucyna ma swoją galerię w miejscowości, w której mieszka, Watolakos. Tam jest również jej pracownia. Warto do niej zajechać w czasie kreteńskich wojaży.
Tutaj zorganizowałam taką galerię małą w miejscu, gdzie mieszkam. Akurat było idealne miejsce. Łatwo znaleźć, także cały rok tutaj są moje obrazy i moja pracownia. Tutaj pracuję w każdej wolnej chwili, <laughs> można mnie tu znaleźć i zobaczyć na żywo, jak tworzę w moim bałaganie.
Lucyna razem z Renatą co roku mają wystawę w meczecie Janczarów. Wszystkie ich prace wyprzedają się na pniu. Jeśli będziecie w porcie, zwróćcie uwagę.
I tak pierwszą wystawę, którą zrobiliśmy, to było dla mnie takim przeżyciem niesamowitym, bo nie spodziewałam się tego, że jest tak dużo ludzi tak wrażliwych na piękno i że był tak wspaniały odbiór tych obrazów. Nie wszystkich, to zależy, każda osoba jest inna i każdy coś innego może odczuł z innego obrazu, ale to, że przychodzili ludzie i wzruszeni i chcieli się podzielić ze swoimi emocjami.
Karolina przyjaźniła się z Kretą, mieszkając w Chanii kilka lat. Teraz wróciła do Polski. Dlatego nie ma już jej galerii na Starym Mieście Woodlack. Miejsca, które ściągało i przyjaciół, i przypadkowych przechodniów. Jej prace to efekt miłości do natury połączonej z wrażliwością i wyobraźnią. Każda instalacja jest jedyna, ma swoją historię i tajemnicę.
Zaczęło się od tego, że ja zaczęłam po prostu zbierać różne rzeczy. W czasie spacerów, w czasie wędrówek my bardzo dużo eksplorowaliśmy Kretę. I ja lubiłam naturalne materiały, no ze szczególnym uwzględnieniem drewna. To mnie bardzo fascynowało. Wangelis zawsze zwraca uwagę na to, że ja lubię dotykać rzeczy, a drewno jest szalenie trudnym w obróbce, ale bardzo, bardzo przyjemnym materiałem w obcowaniu. I zaczęło się od tego, że zaczęłam przynosić do domu bardzo, bardzo wiele rzeczy i nieśmiało tworzyć. Najpierw jakieś lustro, najpierw jakaś niewielka rzeźba, no a potem zaczęłam kupować jakieś narzędzia, najpierw bardzo proste, papier ścierny i tarniki. I mówiłam, że świetnie, że mieliśmy kiedyś zajęcia praktyczno-techniczne w szkole, bo nagle okazało się, że ja pamiętam bardzo wiele rzeczy. I to sprawiało mi bardzo, bardzo dużo przyjemności. Miałam wrażenie, że jak przyniosę z wyprawy jakiś materiał, drewno, muszle, kamienie i zajmę się tym w domu, to tak jakby dalej jestem z tą przyrodą na wyprawie, że ciągle jestem blisko wyciszenia, spokoju, który bardzo ta natura w takiej dużej ilości ci oferuje. Także tak, zawsze powtarzałam, że to robienie rzeczy było też rodzajem takiej medytacji, bycia z samym sobą, odbierania, żeby teraz to nie zabrzmiało jakoś przesadnie, ale jakiejś energii tkwiącej w naturze. Bardzo to było dla mnie terapeutyczne. A potem, ponieważ Kreta tego mnóstwo oferuje, nagle zaczęłam rozpoznawać, jakie drewno jest na plaży. Nagle zaczęłam się uczyć, co jest czym. Nagle zaczęłam się orientować, które drewno łatwiej obrobić, a które trudniej, jak postępować w jednym, a jak w drugim. No i to mnie fascynowało, że mogę przetwarzać, a jednak ciągle ten podstawowy materiał to jest coś, co nie zostało stworzone przez człowieka, tylko jest stworzone przez naturę.
Także Kreta po prostu przyciągnęła jak magnes najpierw urodą przyrodniczą tego miejsca, a potem ta przyroda jakoś wniknęła jeszcze bardziej w moje życie. I tak jak Ci mówiłam, uwielbiałam zbierać dwa rodzaje drewna. Jedno, które jest wyraźnie tylko i wytworem natury, to takie kawałki drewna, które być może zostały ścięte, a może porwane przez prądy morskie. A drugie to takie drewno, które było w wodzie bardzo długo, ale ewidentnie wytworzył je, jakoś obrobił wcześniej człowiek. Fragmenty mebli, fragmenty być może starych łodzi, no rzeczy, które w tej wodzie znalazłam, ale miały taki trochę już industrialny kształt i charakter, także lubiłam zbierać jedno i drugie. Starałam się, by ta ingerencja ograniczała się do ingerencji niezbędnej, więc jak robiłam jakąś latarnię będącą symbolem Chanii czy statek, to zawsze staraliśmy się używać jak najwięcej naturalnego materiału, a jak najmniej tego pochodzącego od człowieka. Czyli tylko tyle kleju, ile trzeba, tylko tyle gwoździków, ile naprawdę musi być. Gwoździe często zresztą też zbierałam w porcie. Często jeździłam na południe Krety i w porcie w Plakias można zebrać po sezonie gwoździe na kilogramy. Są już pięknie zardzewiałe, także one mi też służyły do zrobienia tych rzeczy. Teraz galerii już nie ma, ale nie dlatego, że galeria nie zagrała w naszej duszy czy w duszy naszych gości. No, tak się potoczyły nasze prywatne losy, że galeria nie istnieje. Istnieje jednak we mnie, istnieje ciągle pasja. Za każdym razem, kiedy jestem gdzieś na wyprawie i na plaży, oczywiście dalej drewno zbieram.
Z Karoliną można skontaktować się na Instagramie. Agnieszka Hopkowicz. Agnieszka mieszka w Polsce, ale na Krecie bywa bardzo często, a już wkrótce powstanie tu jej dom. Agnieszka zawsze wygląda stylowo, zwłaszcza że nosi biżuterię, którą zrobiła sama. Jej pasja to praca ze srebrem, a każdy przedmiot jest unikalny, wyjątkowy, robiony ręcznie i z intencją. Dlatego to dużo więcej niż biżuteria.
Historia z Wykonywanie biżuterii się zaczęła od najprostszych koralików, drucików, sznureczków i jakoś tak nie wiadomo kiedy to się przeistoczyło w pracę z prawdziwym srebrem, pracę w srebrze, które ma postać glinki. To jest dosyć specyficzna technika, dlatego że glinka srebra daje możliwości takiej rzeźbiarskiej pracy z jednej strony, a z drugiej strony pozwala również na używanie technik stricte jubilerskich, złotniczych, które to są czy oprawianie kamieni, czy cięcie, szlifowanie i różne tego typu zabiegi. Daje to bardzo duże możliwości, natomiast dla mnie kluczowy jest ten pierwszy etap, kiedy materiał w formie glinki formuje się w swoich własnych rękach, tak jak rzeźbę, jak można powiedzieć, to jest coś pomiędzy pracą jakby ceramiczną, a pracą, nie wiem, w drewnie. To w zależności od tego, jakich narzędzi się używa, bo można używać jak najróżniejszych. Mam takie poczucie, że od samego początku gdzieś tam pozwalam, żeby ten materiał mnie prowadził. I trochę jest tak, że ja poznaję jego możliwości, ale też znajduję jakby w trakcie pracy odpowiedzi na różne moje, nie wiem, jakieś tam pytania czy marzenia, co można by było zrobić. Nie wszystko można zrobić. Materiał ma swoje ograniczenia, ale myślę, że ciągle jeszcze nie wykorzystałam wszystkich jego możliwości. Po tylu latach projektowania biżuterii mogę powiedzieć, że to, co mnie najbardziej cieszy, to, że rzeczy, które robię, są wyjątkowe, są robione ręcznie, są robione w jednym egzemplarzu. Nawet jeżeli powtarzam jakiś projekt, on zawsze jest, jakby kolejne wersje są inne ze względu na to, że jest to wyrób całkowicie ręczny, więc ten element takiej wyjątkowości, każdy z tych każda z tych prac posiada. I to jest jedna rzecz. Ja też bardzo potrzebuję tworzyć coraz to nowe projekty, więc oczywiście, że szukam inspiracji wszędzie. I tutaj na Krecie jest niekończący się wachlarz inspiracji od najmniejszego listka aż po niebo. Kamienie, muszle, skały, krajobrazy, rośliny, piasek, morze i faktury, i kolory. Wszystko jest tak naprawdę źródłem jakiejś tam inspiracji. W moich pracach od początku gdzieś takie organiczne wątki się pojawiały. Teraz mam taką serię, którą myślę gdzieś tam będę rozwijać, inspirowana właśnie tutejszymi krajobrazami, która ma nazwę O czym szumią gaje. Pojawiają się tam takie wątki drewnianej kory, wiatru, który na jakieś różne sposoby jakby wyobrażam nieba. I to są moje jakieś reminiscencje z miejsc, w których byłam. Cały czas w głowie mam te dźwięki i zapachy. To jest tak naprawdę bardzo niedosłowne przeniesienie różnego rodzaju wrażeń, których się doznaje, ale pod tym względem trzeba powiedzieć, że no, ta wyspa jest skarbnicą takich inspiracji. Jest to jeden z projektów, który stworzyłam paręnaście lat temu. Bardzo sfatygowany i używany na co dzień przez ostatnich 12 lat. Pierścionek o nazwie Wdzięczny Jeziorek, o którym wszyscy mówią, że jest za duży i niepraktyczny, ale ja go uwielbiam i bez niego się czuję, jakbym nie miała po prostu ręki, więc mam go na sobie praktycznie zawsze, jeśli tylko nie jestem w domu. A kolczyki też sobie sama zrobiłam. To nie jest praca w technice art clay, którą stosuję. To jest moja pierwsza próba wire wrappingu, zupełnie innej techniki, która polega na plecieniu drucików srebrnych wokół srebrnej bazy, tak żeby stworzyć ciekawą, dekoracyjną formę. Okazało się, że mam dwie lewe ręce do tego. Nie każda technika jest dla każdego, więc pozostaję przy swojej glince srebra i nią się będę parać w przyszłości. Chociaż zawsze będzie mnie kusić, żeby próbować jakichś innych rzeczy.
Agnieszka ma stronę, na której znajdziecie jej pracę.
Ania Walocha. Ania jest związana z Kretą od 30 lat i niemal tyle czasu utrwala ją na obrazach. Kiedy przeprowadziłam się na Kretę, jej galeria była jednym z pierwszych miejsc, do których trafiłam. A jej właścicielka Ania była jedną z pierwszych osób, które tu poznałam. Jej galerii w sercu starego miasta Chanii niestety już nie ma, ale jej prace są wystawione w galeryjce naprzeciw katedry Trzech Męczenników. Ania miewa też wystawy w kościele Świętego Rocha przy placu Splancja. Wystawy w tym miejscu to jedna z niewielu okazji, żeby oprócz dzieł sztuki zobaczyć też wnętrze kościoła, ponieważ zwykle jest zamknięty.
Ma ogromny na mnie wpływ przede wszystkim przez światło. Wiesz, dużo kontrastów, nawet wiesz, spojrzysz na drugą stronę ulicy, wiesz, jest przedzielona na pół, tak? Pół jest ciemny, jest w cieniu, tak? A pół jest po prostu, wiesz, bardzo jasne, bo świeci słońce. Więc te kontrasty są tutaj wspaniałe. Świetnie się maluje w takich kontrastach. Ja to lubię. Wiesz, jak pada światło, jak są, wiesz, plamy słoneczne, a gdzie indziej jest cień, to też wszystko, wiesz, kolory zmienia. Absolutnie Stare Miasto jest jak najbardziej do malowania. Tu jest tyle architektury, tyle kolorów, tyle światła, że no na pewno jest to jak najbardziej prowokacja do tego, żeby, wiesz, żeby czymś takim się zająć i życzę każdemu. Życzę każdemu, bo to jest fajne. Wiesz, jest pogoda. Więc można sobie usiąść w cieniu też, tak? Znaleźć coś, nawet to Agio Rocco. Ono ma z drugiej strony, ja robiłam, bo ja robię zdjęcia, nie mogę siedzieć na zewnątrz i malować, bo maluję olejami, no to wiesz, ja jestem cały czas brudna, wiesz, to mi się przyklei, to mi się coś, wiesz, więc robię zdjęcia i robię to w domu. Ale tutaj właśnie nie wiem, czy jeszcze jest, bo jeszcze miesiąc temu było, jest taka piękna drzewo, które ma takie ładne, wiesz, te takie fuksja, nie wiem, jak ono się nazywa, ale wiesz, te kolory. I właśnie za Agio Rocco jest takie ogromne, więc naprawdę jest co robić. Jest co robić. No można też iść do portu, pomalować łódki. No co to, co? Góry? Proszę bardzo, morze? Proszę bardzo. <laughs> Także wydaje mi się, że to jest no, taki raj dla artystów. Wiesz co, z wystawą jest to fajne. Ja lubię robić wystawy, bo wiesz, masz kontakt z ludźmi. Tak na przykład jak ci pokazałam ten obrazek, <clears throat> Tą uliczkę jest bardzo trudno znaleźć. Są takie miejsca specjalne tutaj. Z takim, wiesz, takim urokiem. No, to specjalne miejsce. Zresztą, wiesz, tutaj wszędzie przecież to są tak stare mury. Tutaj się różne rzeczy odbywały przez wiele setek lat. Wiesz, od przypływania statków gdzieś tam, wiesz, z towarami, wiesz, sprzedażą, wiesz, tym wszystkim. To wszystko w tych murach zostało. Specjalnie tutaj na Asplazja, bardzo lubię Asplazję. Wiesz, tutaj czujesz to, bo już port jest wenecki, to już jest troszeczkę inaczej. Już widzisz bardziej tą arystokrację. Tak? To jest tureckie, a tam już widzisz tą finezję, wiesz, wenecką, piękną. Ja pamiętam, bo ja kiedyś na początku samym robiłam pastele i wtedy chodziłam do portu, bo mi kredki było łatwiej, wiesz, ogarnąć niż farby. I właśnie pamiętam, tak się przyglądałam, pamiętam taką <clears throat> staruszkę, starszą panią, wiesz, w szlafroku, tam spacerowała po tym porcie, wałki, wymalowana, gdzieś się widocznie wybierała, ale czuła się jak u siebie w domu.
Artystów związanych z Kretą jest oczywiście więcej. Wielu bardzo interesujących i utalentowanych Polaków tu mieszka. Może poznacie ich w jednym z kolejnych odcinków. A w czasie podróży na Kretę rozglądajcie się za nimi. Dzieło sztuki to najlepsza pamiątka z podróży.